E-bike, rower elektryczny. Ja pedałuję, on mi pomaga. Zgrana ekipa! <laughs> To nie dla mnie. Ja lubię bliżej, szybciej, łatwiej. Zastanawiasz się, jak go naładować?
Normalnie, z gniazdka. Ja pedałuję, a on mi pomaga.
Energia!
No i rowerem elektrycznym jest wszędzie szybciej.
E-rower to więcej pieniędzy na koncie. E-bike wychodzi najtaniej.
I najzdrowiej.
Jeszcze jakieś E? E?